Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon i otworzyli swe szkatuły. Ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swego kraju. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
List przewodniczącego Komisji Konferencji Episkopatu do spraw misji. Wysłuchajcie. Chrystus, nadzieja dla świata, umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry. Uroczystość Objawienia Pańskiego ukazuje trzech mędrców, Pielgrzymów nadziei, podążających drogą w celu odszukania Mesjasza, podjęli oni z pragnienia poznania tego, który był dla świata nową nadzieją. Mędrcy ze wschodu wyruszyli na poszukiwanie Mesjasza, kierowani wewnętrznym pragnieniem dobra, prawdy i piękna. Było ono tak wielkie, że odważyli się wyruszyć w nieznane, prowadzeni blaskiem tajemniczej gwiazdy. Droga, którą przybyli ze wschodu do Betlejem, stała się dla nich drogą wyzwolenia, wyjściem z rzeczywistości, która obfitowała w ciemność, była naznaczona niesprawiedliwością, nędzą i paraliżującą beznadzieją. Gdy ujrzeli dzieciątko, upadli przed nim na twarz i oddali mu pokłon. Uznali w nim tego, który stał się nową nadzieją ludzkości. W ubogim królu żydowskim dostrzegli znak łaskawości i miłosierdzia Boga, światło, które rozbłysło, aby oświecić ich umysły i serca. Hasło tegorocznego Dnia Modlitwy i Pomocy Misjom: Chrystus nadzieją dla świata, współbrzmi z pragnieniem trzech mędrców oraz z naszymi nadziejami, żyjąc w świecie nękanym przez niepewność jutra, zranionymi nienawiścią, wojnami, niesprawiedliwością i mrokiem grzechu, my również jak mędrcy, owi pielgrzymy nadziei, szukamy kogoś, kto doda odwagi w walce ze złem i naszymi ludzkimi słabościami, umocni darem męstwa w pokonywaniu życiowych przeszkód i ukaże perspektywę lepszej przyszłości. My także, jak oni, uznajemy Chrystusa, jedynego Zbawcę, będącego nadzieją dla nas i naszego świata, Zbawcę będącego również ratunkiem, ocaleniem i obrońcą przed złem. Dzisiejsza uroczystość przypomina o naszym obowiązku misyjnym. Mędrcy symbolizują liczne ludy i narody, które ciągle szukają Boga. Wciąż reprezentują miliardy ludzi, którzy jeszcze nie poznali Chrystusa, Jego Ewangelii i żyją w tęsknocie za poznaniem prawdziwego Boga. Do nich posyła nas Chrystus z dobrą nowiną i im mamy nieść nadzieję lepszego świata. Chrystus, którego poznaliśmy dzięki łasce wiary i za którym poszliśmy od dnia Chrztu Świętego, zobowiązuje do tego, abyśmy nie zatrzymywali światła Bożego i skarbu wiary wyłącznie dla siebie, nie przeżywali egoistycznie swej przynależności do Niego i do Kościoła, ale wielkodusznie zatroszczyli się, by inni Go poznali i pokochali, doświadczyli Jego miłości, osiągnęli zbawienie. Działalność misyjna z woli Chrystusa należy do istoty Kościoła, który towarzyszy W nim wszyscy jesteśmy uczniami, misjonarzami. Dzisiaj dziękujemy Bogu za łaskę i powołanie misyjne, za to, że możemy ukazywać innym ludziom Chrystusa i budzić w nich nadzieję lepszego życia, życia wiecznego. Wierzymy, że Chrystus jest nadzieją dla świata. W nim ludzkość udręczona wojnami, ubóstwem, licznymi podziałami może odnaleźć nadzieję na przebaczenie i pojednanie, solidarność i braterską miłość. Misjonarze są świadkami tej nadziei wśród tych, którzy borykają się z niedostatkiem i cierpieniem, są budowniczymi pokoju i jedności. Jesteśmy wdzięczni Bogu, który jest miłością, za posługę 1662 misjonarek i misjonarzy z Polski głoszących Ewangelię w 99 krajach świata. Dzisiaj wspieramy modlitwą i ofiarami tych, którzy w młodych kościołach misyjnych słowem i czynem dzielą się swą wiarą. Misjonarki, misjonarze nie tylko mówią o nadziei, ale ją uobecniają wśród ubogich i potrzebujących wsparcia. Dzieła charytatywne, edukacyjne, medyczne, jakie ofiarnie prowadzą, przywracają nadzieję chorym, starcom, niepełnosprawnym, bezdomnym i wykluczonym społecznie z powodu pochodzenia i nędzy. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie hojność serca wielu darczyńców z Polski. Dzisiaj zgodnie z zaleceniem Konferencji Episkopatu Polski ofiary zebrane we wszystkich parafiach w Polsce są przeznaczane na Krajowy Fundusz Misyjny, któremu patronuje Komisja Episkopatu Polski do spraw misji. Ten fundusz służy materialnemu wsparciu polskich misjonarzy oraz utrzymuje Centrum Formacji Misyjnej w Warszawie, gdzie obecnie 7 osób przygotowuje się do posługi misyjnej, a są wśród nich 2 kapłanów diecezjalnych, 2 kapłanów zakonnych, 2 siostry zakonne i jedna osoba świecka. W imieniu wszystkich polskich misjonarek i misjonarzy oraz tych, którzy przygotowują się do posłania misyjnego, składam serdeczne Bóg zapłać za modlitwę i ofiarność, za troskę o misję. Życzę Wam, byście wzrastając w wierze doświadczyli obecności tej nadziei, którą jest Chrystus dla świata. Z serca wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, podpisał biskup Jan Piotrowski, przewodniczący Komisji Konferencji Episkopatu Polski do spraw misji. Dlatego dzisiaj kolekta właśnie jest przeznaczona na ten cel misyjny.